Jeszcze ostatnie przełożenia w naszym kiosku z gazetami, ale za chwilę będzie okazja zerknąć sobie do gazet właśnie. Zaczynamy. Jarosław Kuźniar i wraca po chwili banicji dyrektor Krzysztof.
Dzień dobry, witam.
Zapraszamy serdecznie już za chwilę na rozmowę z naszymi gośćmi. Dzisiaj u nas Ryszard Petru, szef Nowoczesnej, i Paweł Deresz. Przy okazji dzisiejsza Gazeta Wyborcza w swoim tytule na pierwszej stronie pisze: PiS otwiera groby. Mimo protestów części rodzin zaczynają się ekshumacje smoleńskie. Jako pierwszy w nocy z poniedziałku na wtorek ma być otwarty sarkofag pary prezydenckiej na Wawelu. Jedną z głównych ekspertyz będą badania genetyczne, które mają ustalić, czy szczątki w trumnie należą do tej samej osoby. PiS otwiera groby. Nie każdy się na to godzi, nie każdy tego chce, nie każdy zgadza się z pomysłami prokuratury. Prezydent Andrzej Duda, do którego wielu miało ostatnią nadzieję, że jest w stanie powstrzymać tę decyzję wbrew woli części rodzin, powiedział, to jest decyzja prokuratury, zawsze tak to działa. Mam nadzieję, że ją uszanujecie. Paweł Deresz dzisiaj u nas za kilkanaście minut. Zapraszam na to spotkanie. Superadwokat RP. W każdej sprawie, która dotyczy majątku państwa, może pojawić się Prokuratoria Generalna Rzeczpospolitej Polskiej. Wszystkie umowy ze Skarbem Państwa, które będą opiewały na więcej niż 100 milionów złotych, ma obowiązkowo opiniować Prokuratoria Generalna. Opinie wydłużą proces zawierania umów, tak sugerują dzisiaj eksperci. Trump, Putin, układ bez Polski. Dzisiaj pojawia się oczywiście mnóstwo zdjęć. To akurat z protestów przeciwko zwycięstwu Donalda Trumpa, ale pojawia się Trump także i w Gazecie Wyborczej dzisiaj, może nie na pierwszej stronie, ale jednak. Pojawia się także w dzienniku Gazecie Prawnej, bo to jest dosłownie kilkadziesiąt godzin po wyborach, ale Trump pojawia się także dlatego, że udzielił pierwszego swojego wywiadu i w magazynie 60 Minutes powiedział tak mniej więcej. Ja wiem, mówiłem różne rzeczy o Hillary Clinton, ale to cudowna dziewczyna jest. Wiem, mówiłem różne rzeczy o Baracku Obamie, że założył państwo ISIS, ale tak naprawdę to przeinteligentny facet. Wiem, mówiłem co nieco złego o imigrantach, ale tak naprawdę chodzi mi tylko o tych, którzy popełniają w Stanach przestępstwa, a to ledwie 2 miliony ludzi, poradzimy sobie z nimi. Trump przedstawia administrację, do Trumpa wszyscy już właściwie ustawiają się w kolejce, żeby robić z nim biznesy. Pogadamy o tym z Ryszardem Petru za chwilę. Natomiast dzisiaj w Fakcie pojawia się nowy pomysł Prawa i Sprawiedliwości. Adresowany jest do przyszłych emerytów, oni podobno nie dorobią. Jest marchewka, będzie i kij po uchwaleniu obniżenia wieku emerytalnego do 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn. PiS weźmie się do kolejnej reformy, chce umożliwić przechodzenie na emeryturę jeszcze wcześniej osobom, które wypracują odpowiedni staż. Tyle, że dostaną niskie świadczenia i nie będą mogły do nich dorabiać. To dzisiejsze dzienniki, a tygodniki. Robert Lewandowski wkracza na listę najbogatszych Polaków. Z Andrzejem Godlewskim z Piłki Nożnej dzisiaj porozmawiamy sobie i o spotkaniu ze Słowenią, i o fantastycznym spotkaniu z Rumunami. I jeszcze dzisiejszy Newsweek. Ziobro musi odpowiedzieć. Konwencja partii Ziobry za pieniądze unijne.
Na konferencji klimatyczną wielkie wpłaty rodzin Ziobry i Kurskiego na partię. Ziobro musi odpowiedzieć. To dzisiejszy Newsweek. Zdaje się, Krzychu, że redakcja się ze mną rozłączyła. Powiesz im dwa słowa, żeby do nas jednak zadzwonili?
Bardzo poprosimy, żebyście zadzwonili z powrotem do Jarka.
Przyda nam się. Właśnie. Serdecznie wróćcie do nas. Natomiast my zabieramy Państwa teraz do Centrum Meteo w Warszawie. Pogoda doskonała do tego, żeby się nią zachwycać, póki jeszcze czas. Sprawdzimy za chwilę w 14-dniowej prognozie pogody, czy ta zima, którą widzieliśmy w weekend, wróci, czy już nie. Dzisiaj na termometrach 2 stopnie w Suwałkach, 2 stopnie w Białymstoku, 3 stopnie w Warszawie, około 2 w Lublinie, 2 w Rzeszowie, podobnie w Krakowie. Zielona Góra z 4 stopniami, Gorzów Wielkopolski także i Szczecin oraz Wrocław w Poznaniu, w Bydgoszczy także 4 i jeszcze Trójmiasto łapie się na temperaturę najwyższą dziś, czyli około plus 4 stopni. To są temperatury na poniedziałek. Nie wygląda to dobrze, wręcz wygląda sympatycznie i zachęcająco, ale mamy jeszcze, jak co poniedziałek, prognozę pogody na 14 najbliższych dni. Serdecznie proszę na nią zerknąć. Wtorek będzie najchłodniejszym dniem w tym tygodniu. Temperatura w ciągu dnia ma wynosić od minus 13 stopni do minus 3. Dzisiaj od minus 8 do plus 4. W środę od minus 8 do plus 6 stopni. Później w okolicach czwartku, piątku, soboty, niedzieli zdarzy się tak, że za dnia temperatura nawet będzie wszędzie powyżej zera, od plus 1 do plus 7 stopni, ale później w końcówce listopada znowu za dnia mróz. Minus 3, minus 4 to będzie standard. Tak to wygląda. Z uwagi na to, że właśnie niebo jest tak pięknie przetarte, ani jednej chmury, no to noce będą bardzo zimne i jutro rekordowy mróz także w ciągu dnia około minus 13, minus 12 stopni. Ryszard Petru, już za chwilę szef Nowoczesnej będzie naszym gościem. Już kilka było prób spotkania z nim, kilka podejść, ale to nie zawsze jest takie łatwe. Ostatni Newsweek pisał, że w partii to jest człowiek, którego nie wszyscy noszą na rękach. Wielu uważa, że Petru chodzi tylko od jednej redakcji do drugiej, że właściwie na tym spędza swój czas. Natomiast 11 listopada, swoją drogą jak świętowaliście, hashtag onetrano zawsze do wzięcia. Jeżeli go użyjecie, niezależnie od tego, czy to Twitter, czy to Facebook, to błyskawicznie traficie do nas na antenę. 11 listopada Ryszard Petru był facetem, któremu udało się być na trzech demonstracjach jednocześnie. Był z Andrzejem Dudą, był z Bronisławem Komorowskim i był także z Kodem. Nie było go, a nie, to nie był wszędzie, nie było go tylko z narodowcami. Ale może za chwilę odpowie, dlaczego akurat na tym marszu się nie pojawił. Są tacy, którzy mówią: Ryszard, o co ci chodzi? Dlaczego chcesz tańczyć ze wszystkimi? Czy to jest to światełko w tunelu, o którym swego czasu mówiłeś? Ryszard Petru to też jest taki człowiek, który napisał swego czasu, zaraz po wyborach w Stanach Zjednoczonych, bardzo miły, tak myślę, patrząc na różne inne tweet do Donalda Trumpa i zasugerował, że to jest wybór Amerykanów, trzeba go szanować i że nie taki Trump straszny, jak go malują. Sam Donald Trump udzielił pierwszego wywiadu i w tym wywiadzie okazuje się, że on mówił pewne rzeczy w kampanii. On sobie zdaje z tego sprawę, natomiast on też wie, że pewne rzeczy trzeba powiedzieć, bo lud musi to kupić. Skąd my to znamy? Ciemny lud kupuje rzeczywiście czasem za dużo, niż by chciał. Natomiast jak zawsze dyplomatycznym językiem popisał się szef polskiej dyplomacji w Brukseli po spotkaniu szefów dyplomacji Państw Unijnych powiedział, że Trump to nie jest dziecko specjalnej troski. Nie należy się nim aż tak bardzo przejmować. Europa nie ma z nim takiego problemu, jaki niektórzy sugerują, że ma. O Trumpie też za chwilę porozmawiamy. Ryszard Petru, szef Nowoczesnej, będzie pierwszym gościem dzisiaj Onet Rano, później Paweł Deresz i Adam Godlewski z Piłki Nożnej także. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Dzień dobry.
Panowie, kanapki.
Kanapki przyszły.
Bo widziałem, że od rana lezicie bez kanapek.
Dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Ale to Krzysiek, musimy za to zapłacić, bo akurat Nowoczesna ma problem z kasą, także, prawda?
Ryszard Petru, bardzo miło. To prywatne były.
To i po ile są?
To... <laughs> Po ile są te kanapki?
To trzeba sprawdzić cenę dokładnie, ale nie chcę wam teraz zdradzać.
Przepraszam bardzo. Ale nie ma kawy? Przyniósł tylko kanapki?
Tak. I kawa była u was na górze.
Tylko kanapki wiesz?
Nie, <laughs> nie dla wszystkich, jak się okazuje.
Mogę dać chłodniej trochę, bo
Ale to musimy zjeść po
Chłodniej?
27,5 jest.
programie.
No, 27,5 jest.
Dobrze, a ile ma być?
20.
20, bardzo proszę.
A pan 21.
Jezusie, ile wymagań na początek.
Nie no, to jak jedziemy, to razem, nie?
Ryszard Petru, szef Nowoczesnej, no.
Dzień dobry, witam serdecznie. Gdzie jest kamerka?
Tu jest jedna, tu jest druga, tu jest trzecia, a jeszcze z tyłu, jak się pan odwróci, na przykład to jest czwarta. Także wszędzie nagrywamy. No jesteśmy lepsi niż Ziobro. Naprawdę.
No to tego nie wiemy, wie pan. <laughs>
I my jesteśmy jeszcze w dodatku na żywo, a Ziobro to wszystko nagrywa i analizuje.
Redaktorze, my tego nie wiemy, że jesteśmy lepsi.
Że co? <laughs> Jak pan to robi, że pan potrafi być z Komorowskim, z Dudą i z Kodem i właściwie tylko narodowców pan pominął 11?
Kurczę, bo mnie akurat narodowcy nie zaprosili, wie pan, a gdyby mnie zaprosili...
Ale nie, no poszedłby pan na Marsz Narodowców.
No nie, no nie poszedłbym bez jaj, no oczywiście.
No właśnie.
Ale chodzi panu, jak ja to robię w sensie logistycznym, czy przemieszczam się po mieście?
Nie, już właściwie pan ładnie odpowiedział. Nie, bo pan powiedział, nie, no bez jaj na narodowców marsz bym nie poszedł. Ale wielu mówi, że jaja to są jak pan idzie do Dudy i do Komorowskiego i do Kodu, bo tego się nie da połączyć.
Były oficjalne... Mówimy tak, bo to się...
Jak pan uważa?
No nie chciałbym, żeby pan...
Proszę się czuć jak u siebie.
No tak, ja nie chciałbym, żebyśmy mieli wypadek potem.
Nie, broń Boże. Czuwam nad tym, naprawdę.
Okej. To były oficjalne obchody 11 listopada, na które zostali, prawdopodobnie wszyscy politycy zostali zaproszeni.
Mhm.
No i uważałem, że akurat 11 listopada jest takim dniem, kiedy trzeba być na obchodach oficjalnych. Dużo żeśmy tam nie rozmawiali na tych obchodach, bo to jednak się głównie stało.
Tak. Ale na zdjęciu dumnie pan stoi za Andrzejem Dudą, znaczy jest pan w jego drużynie prawie, że no.
Nie, proszę pana, to, że ktoś koło kogoś stoi, to nie znaczy, że jest w czyjej drużynie.
Ale nie wstydzi się pan tego.
Teraz jedziemy razem i to jesteśmy razem w drużynie. Chociaż byłoby miło.
No akurat nie jesteśmy w relacji dziennikarz-polityk, no więc siłą rzeczy nie.
No to ja byłem wtedy przewodniczący Nowoczesnej, prezydent RP. To była taka relacja.
Po prostu. Ale bo też są tacy, którzy złośliwie mówią, Petru zauważył drugie światełko w tunelu.
Proszę.
<laughs> Będzie się ciągnęło do końca świata o jeden dzień dłużej za panem, no.
To znaczy... Nie, nie, dobre światełko, proszę pana, dobre światełko w tunelu nie jest złe. To jest jakby taka fundamentalna rzecz.
Okej.
Po drugie, jak ktoś szuka światełka w tunelu, to też jest pozytywne, ale poważnie rzecz biorąc, to uważam, że dobrze było, dobrze zrobiłem, będąc na obchodach oficjalnych 11 listopada, szczególnie, że później miałem wystąpienie na Kodzie, gdzie mówiłem właśnie o potrzebie, że myśmy byli w takich dniach wspólnie, bo to jest święto wszystkich Polaków. Źle się dzieje, że jest kilka marszy jednocześnie.
Mhm.
Zresztą, o ile pamiętam, większość polityków mówiła takie o potrzebie jedności. No to
No, niektórzy nawet sugerowali, że trzeba to zrobić ustawą, no prezydent Andrzej Duda, no.
no tak, To już powtórzę, co mówiłem kilka dni temu, że jeżeli doszło do tego, że w Polsce trzeba takie rzeczy robić ustawą, czyli doprowadzić do tego, żeby jedność była przez jeden dzień za 2 lata ustawą, to to bardzo źle świadczy o tym, jakim stanie jest kraj.
Hmm. Tak.
A to jest wina polityków, do czego doprowadzili, że nie można się normalnie spotkać. I moja obecność, proszę pana, to jest w ogóle niesamowite, moja obecność na obchodach 11 listopada oficjalnych jest przedmiotem kontrowersji. No to jednak, przepraszam bardzo,
Nie, ale no może to nawet dla mnie nie jest kontrowersyjne. Ja się po prostu zastanawiam, w co Petru gra. No. Jeśli on potrafi być z Dudą, z Komorowskim i z Kodem jednocześnie, choć Kod jest najgorszą rzeczą, jaką może sobie obóz Dudy wyobrazić. No przecież dla nich to jest uosobienie zła.
przyznam panu, że nie byłem jednocześnie, tylko po kolei.
No, <laughs> ale prędzej czy później pewnie będzie mógł pan się rozstroić.
<laughs> To raz. To raz. Dwa. Przyznam panu, że różnica jest taka, czy jest się na oficjalnych obchodach, czy występuje się na marszu KOD-u. Jednak wystąpienie oznacza, że KOD jest mi bliski, czy te idee, które tam, te słowa, czy idee, które tam padały. Natomiast jeszcze raz podkreślę, że w normalnym kraju normalne jest, że polityk opozycji jest na uroczystościach oficjalnych i byłbym zdziwiony, gdyby na przykład na zaprzysiężeniu Trumpa nie było przedstawicieli Partii Demokratycznej, prawda? Prawda, przyzna pan, że to byłoby dosyć dziwne.
Tak, to prawda. Oczywiście, że tak, no.
A w Polsce to byłoby, jak pan mógł być na zaprzysiężeniu polityka nie?
Czyli pan się do Dudy nie zbliżył mentalnie, pan po prostu fizycznie skorzystał z zaproszenia.
Nie no, tak uważałem, że to jest ważny, ważny dzień. Przyznam też, że miałem duży dyskomfort, jak nagle w trakcie tej uroczystości znowu był apel poległych i było hasło polegli w Smoleńsku.
Mhm.
Jest to zgrzyt, to w ogóle nie...
Ale to się pan z tym liczył, nie? Że tak będzie.
Liczyłem się, ale dziwi mnie, że oni na to w ogóle, jakby im to przechodzi przez gardło, no.
Każdemu musi. No, niech żołnierzom musi.
Niech spróbuje nie przejść, nie?
No niech spróbuje nie przejść.
<laughs> A niech spróbuje przejść, no.
No właśnie. No ale to trochę jest tak, że...
Są tacy, którzy sprawdzają, komu przychodzi, komu nie przychodzi, nie?
No ale i sam pan widzi, jak to działa, a jednocześnie...
Nie zgadzam się z tym, miałem dyskomfort, uważam, to jest dzielące. Zresztą przed chwilą rozmawialiśmy z panem Pawłem Dereszem, który wrzuciłem przed chwilą na Twittera jego zażalenie do prokuratury o to, że w ogóle nie dają mu możliwości zażalenia się w sprawie ekshumacji.
Mhm. Mhm.
No to dzisiaj zresztą ma być, pan przed chwilą widziałem, że czytał o tym.
Tak. Pierwsza ekshumacja.
No, przepraszam, no nie chcę tego nazywać, ale to jest cyniczne, zimne, mam wrażenie wyłącznie polityczne.
Maria Kaczyńska i Lech Kaczyński.
Dobrze wiemy, że nic z tego nie będzie wynikało. Dobrze wiemy, że nic nie będzie z tego wynikało.
Panie Ryszardzie, ja to wszystko rozumiem, znam pana opinię w tej sprawie, tylko myślę sobie, a gdzie pan chce?
Mam pytanie, gdzie my jedziemy?
Chce pan jechać na Nowogrodzką?
Ale jaki ma pan... Nie na Berlin.
<laughs> Na Berlin. A powiem panu, że nawet <laughs> w tamtą stronę moglibyśmy dojechać na Berlin.
Znaczy w tamtą stronę się tam jedzie, nie? A to był żart, żeby teraz nie było z tego...
Nie, nie, no niech będzie.
Znaczy na Lizbonę, to powiem panu tak.
Nie.
Wie pan, że tą autostradą jak się jedzie stąd, to bez świateł ponoć do Lizbony.
Wiem.
Nie jechałem, ale słyszałem.
Myślę, że jakbyśmy się podzielili paliwem, to możemy śmigać, oczywiście. Jakoś tam się prześpimy, no.
Teraz?
Pan też może?
Krzysiek, dasz radę?
Dam radę, tylko nie wiem jak z
Pan też może.
Krzysiek to jest stary podróżnik,
zasięgiem.
Ale co panowie na Lizbonę byście powiedzieli?
także...
Kurczę, co?
Ale co pan tam chce w tej Lizbonie znowu?
Ciepło.
No ciepło.
Ale słońce w Polsce, w Warszawie jest bardzo ładny, ładny, ładny dzień, ładny dzień.
Idealnie wyszło. Właśnie dzisiaj pogoda jest wymarzona. Natomiast niech to nie zwiedzie nas w rozmowie. Pan powiedział to, co powiedział o tym apelu smoleńskim. I to jest pewien klimat, który ta strona, w której pan czasem widzi światełko w tunelu, wytwarza, więc...
Nie, przepraszam, proszę pana, raz widziałem światełko w tunelu, uważam, że miałem...
I żałuje bardzo tego. A może pan powiedzieć, no?
Nie. Uważam, że poszukiwanie kompromisów jest właściwe. Światełko w tunelu nie jest poddaniem się, czyli wejściem w konszachty, tylko dałem sygnał, sprawdzam.
I?
No i sprawdziłem.
I boli do tej pory.
Nie, no to, wie pan, no, poparzył się człowiek, no to wie już, że trzeba uważać z takimi światełkami, ale intencje są też ważne i w związku z tym, jeżeli ktoś widzi światełko, to widzi szansę, a nie od razu podpisuje porozumienie.
Mhm. Mhm.
To jest duża różnica. Trzeba szukać porozumienia, trzeba szukać rozwiązań, ale trzeba wiedzieć też, z kim się rozmawia.
A propos szukania porozumienia i szukania rozwiązań. Ostatnio, kiedy rozmawiałem z przedstawicielami Platformy i Nowoczesnej o tym chwilowym próbie tak naprawdę pokazania Platformie, że teraz, słuchajcie, byliśmy jakoś tam razem. Znowu zimniej? Pan się tu wychłodzi. Później będzie Kuźniar przeziębił Petru w samochodzie, nie ma opozycji w Polsce, no.
Wie pan, co można by spytać? Jaki powinien być temperatura w samochodzie?
Krzysiek, on próbuje nas schłodzić, żebyśmy, wiesz, po prostu ze strachu nie zadawali mu pytań.
Nie, moment, moment. Pan ma 21, ja mam 9. Panie redaktorze, to jest trudne rondo, pan wie o tym, nie?
Ja mam tu swoją niezależną klimatyzację.
Naprawdę?
Tak, tutaj mam sterowanie.
Tak, to jest takie, no.
No to samochód na wypasie. Teraz tak, ja mam 19, pan ma 21.
I dobrze, i nie dam się zbić z tropu. Myślę sobie o jednej rzeczy. Po co był ten list do Platformy mówiący, słuchajcie, wy stójcie sobie tam, my stoimy tutaj, będziemy się różnić, ale pięknie.
I pan co, no mogę powiedzieć tak, jak ja uważam, że jesteśmy jednak partią inną od Platformy, powstaliśmy w kontrze do Platformy.
Korzenie te same.
No wie pan co, skoro ja jestem z Wrocławia, także z Opola jest Grzegorz Schetyna.
No, Schetyna też. O.
Nie, że Opole jest okej oczywiście i bardzo ładne miasto jest, ale ja jestem z Wrocławia.
Mhm.
Teraz wracam, nie, spotkaliśmy, to są jednak, powstaliśmy na kontrze, mieliśmy duże zastrzeżenia co do sposobu prowadzenia polityki gospodarczej. Przypomnę, skok na OFE, brak restrukturyzacji górnictwa, złe traktowanie przedsiębiorców, ale w sytuacjach fundamentalnych, takich gdzie jest racja stanu, czyli Trybunał Konstytucyjny, miejsce Polski w Europie, czy kwestia chociażby tej karygodnej ekshumacji, no to jest kwestia taka, gdzie trudno, abyśmy byli oddzielnie i powinniśmy razem, ramię w ramię walczyć o to. Ja pamiętam, że u pana jakiś czas temu był Borys Budka, z naszej strony Kamila Gasiuk-Pihowicz.
Tak.
Często jest tak, że w Trybunale wychodzą razem na konferencję w tych sprawach. Natomiast w kwestiach tego, jak rządzić państwem, jak doprowadzić do tego, że Polska była bogatym krajem, że Polacy byli szczęśliwi, że mieli nadzieję, że trzeba zmieniać, żeby było lepiej, że trzeba reformować, że potrzebna jest zmiana, zmiana też pokoleniowa, to tu się z Platformą istotnie różnimy, bo
Mhm. Bo Opole skręca na prawo, a Wrocław nie.
może inaczej.
Mam często wrażenie, że oni chcą po prostu powrotu do tego, co było.
Mhm.
Że 8 lat było dobrze i w związku z tym chcą, żeby było tak, jak było. A ja bym chciałbym, żeby było znacznie lepiej, żeby ludziom się chciało, żeby była perspektywa, żeby zmieniać Polskę na lepsze. Nie tak, jak robi Zalewska, wprowadzając chaos w edukację, tylko doprowadzić do tego, że dzieci nasze idą do szkoły, uczą się, są zadowolone, żeby...
Jestem za, tylko Zalewska ma władzę, a pan jej nie ma i nawet patrząc dzisiaj, myślę, że umiarkowanie pan wierzy w to, że za 3 lata będzie pan miał szansę mieć realną władzę w Polsce, nie?
Ja akurat jestem przekonany, że to jest bardzo możliwe.
Że PiS nie będzie miał drugiej kadencji?
Nie, mówię, że jest bardzo możliwe. Musimy zrobić wszystko, żeby tej drugiej kadencji nie było, ale nie wystarczy być antypisem, tylko trzeba Polakom proponować lepsze rozwiązania. Mogę powiedzieć tak, no, 3 lata są też po to, żeby Polaków przekonywać, a władza ma dwa aspekty. Można mieć władzę realną taką, ale też teraz chodzi o władzę nad... O rząd dusz, uwaga!
To nie ja, to on zwariował moim zdaniem, no ale cóż.
Źle wjechał, kurczę, no źle wjechał. A widział pan?
Widzi pan, tak to jeździ. Nie jest pan w stanie zapanować nad tym? No nie, no właśnie.
No nad tym nie, no musimy, ale widział pan?
No. O, jeszcze na czerwonym, super, idealne.
Taki, tak, na czerwony.
Podajemy numer rejestracyjny? Nie, no nie robimy tego.
No chyba, ale nagrywacie do przodu, nie?
Tak, to znaczy jesteśmy na żywo, to się później nagrywa, nie oddamy tego. Ale myślę o tym, że oni rozdają kasę, prawda? I to dużo tej kasy rozdają.
Rozdali i której nie mają, której nie mają.
No, księgowo na razie się zgadza.
Nikt księgowo się nie zgadza, bo jest manko. Proszę pana, jest manko.
Ale to manko to w firmie boli, a w państwie nie boli. Oni po prostu zrobią sobie jeszcze większą dziurę, no.
Boli, boli. Wie pan co, ale Grecja zrobiła dziurę i padła.
W Lizbonie też nie było dobrze.
Też nie było w Lizbonie dobrze, w Włoszech nie było dobrze. Powiem panu, że tak, to nie jest, pan dobrze wie, że nie można manka robić w nieskończoność. No, za duże manko oznacza poważne problemy. Po drugie, to trzeba oddać. Dzisiaj już nie mają pieniędzy na 500+. Nie są w stanie. Dzisiaj akurat jest podsumowanie, będę robił około 11 roku rządu Beaty Szydło i przypominam jej zapowiedzi z expose.
Już wiadomości wczoraj zrobiły. Ciężki rok Beaty Szydło. Po co pan się pcha w miejsce, które zostało już ocenione?
Dlaczego tak się... No ma pan rację. Już wiadomości zrobił wczoraj, tak?
Wiadomości wczoraj zrobiły podsumowanie, że to był ciężki, ważny i trudny, bardzo ciężki rok dla Beaty Szydło.
Bardzo ciężki. To może wystarczy, nie?
Nie, ale tylko panie Ryszardzie, bo pan się na kasie akurat zna, więc w firmie to może być tak, że rzeczywiście boli.
Ja już nie będę panu zmieniał, przepraszam. Na pieniądzach, no na kasie.
Ale sam pan wie, że dzisiaj tutaj jest tak, że jak nie ma, to jeszcze trochę kasy w OFE zostało. Jeszcze jest trochę kasy w NBP, więc jakoś sobie poradzą.
Nie, proszę pana, nie ma pieniędzy.
I nawet jeżeli to manko będzie bolało, to to będzie pana ból ewentualnej Platformy, a nie ich.
Nie, proszę pana, to Polaków. Polaków. I rzeczywiście nie zaboli, tak jak kiedyś Urban mówił, że rząd się wyżywi, to oni też przeżyją. Nie, to nie jest tak, proszę pana, że można mieć deficyt coraz większy, bo pieniądze trzeba oddawać. To upraszczając, jak nie ma pieniędzy, to trzeba wyemitować obligacje, ktoś kupuje te obligacje, ale za rok trzeba te pieniądze oddać.
Tak. Ludzie za 500 plus kupują.
Za 2 lata i ktoś musi znowu dać im możliwość, znaczy ktoś musi znowu pożyczyć pieniądze. I to nie jest tak, że nieskończoność.
PKB, dynamika PKB spada, czyli wolniej rośnie gospodarka. Inwestycje spadły na łeb na szyję, mniej inwestujemy w Polsce niż w zeszłym roku.
Mhm.
Środki unijne są prawie w ogóle nieinwestowane, bo w każdym urzędzie marszałkowskim siedzi CBA i każdy urzędnik mówi, ostatnią rzeczą, jaką chcę zrobić, to podejmować decyzje inwestycyjne.
Mhm.
Miała być podwyżka kwoty wolnej od podatku, nie będzie. Jeżeli chodzi o kwestię obniżenia wieku emerytalnego, no, ale to ile będzie kosztowało?
Będzie.
Ale nie, jak to ich?
No ale co ich to obchodzi? No obiecali to... No, ale Polacy nie rządzą.
A Polaków? Proszę pana, ja nie rozmawiam z nimi. Można, nie?
Polacy wybrali sobie, można oczywiście, Polacy wybrali sobie Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński przychodzi i mówi dawać, no to dają, no.
Nie sądzę, żeby byli. Nie, proszę pana, to nie jest tak. Polacy akurat są bardzo mądrym narodem. I nie chcą, żeby Polska zbankrutowała po raz kolejny.
Zaraz, zaraz, czy pan tak samo mówił po wyborach?
Kto?
Czy pan tak mówił po wyborach też?
Jak tak?
Że Polacy są mądrym narodem? Jak wybrali PiS do władzy?
Nie, ja powiedziałem, że są mądrym narodem w tym sensie, każdy ma prawo popełnić błędy w życiu, prawda?
Mhm. Tak.
Trzeba potem skorygować. Najgorsze jest ten, kto popełnia błędy, nie widzi potem, jakie wnioski z tego trzeba wyciągać.
Mhm.
Wracam jeszcze raz do tego. Nie można zadłużać kraju. Myśmy się w PRL tak zadłużyli, że zbankrutowaliśmy. Przypomnę, były kartki na mięso i hiperinflacja.
Mhm.
No akurat Kaczyński jest z PRL-u mentalnie. Widocznie mu się podobało.
I myśli pan, że dojdziemy do czegoś na kształt tamtego kryzysu?
Nie, no mam nadzieję, że nie. No mam nadzieję, że nie.
No ale można mieć nadzieję, ale co można zrobić, żeby tak nie było, no?
To znaczy trzeba Polaków uświadamiać i...
Ale co mówić im, nie bierzcie 500+, nie bierzcie 4000+?
Nie. Nie. Jeżeli Polacy będą mieli świadomość, że to jest na wyrost, że to jest na kredyt, nie będą popierali rządu, który jest nieodpowiedzialny.
Mhm.
To jest skrajnie odpowiedzialny rząd, a Morawiecki po prostu jest, trzeba powiedzieć wprost, oszustem. Robi prezentację, a potem w realnej gospodarce podwyższa podatki dla przedsiębiorców do 40%. Przypomnę, miał być VAT 22% w przyszłym roku jest 23%, czyli relatywna podwyżka w stosunku do oczekiwań.
Znaczy nie, no brak obniżki, no.
No proszę pana, w normalnym, przewidywalnym kraju to jest tak, że jeżeli pan jest przedsiębiorcą, to pan ma prawo zakładać, że jak rząd obiecał 22% VAT-u w 2017, to będzie.
No, no. A Polacy się już przyzwyczaili za Platformę, że to nigdy tak nie działa, więc się już nie przejmują, no.
Znaczy nie przyjmują, nikomu nie wierzą. No to brak zaufania do państwa.
No nikomu nie wierzą, no. Ale to w pana też uderza, no. Znaczy w politykę jako taką.
Proszę? No to trzeba to zmienić, proszę pana.
Ale jak?
No, wszystko nie, ja nie...
Bratając się z Dudą, bratając się z Kaczyńskim, bratając się znowu z Platformą, no nie da się tego.
Ale moment, ale... Ja się proszę, nie bratam się z Dudą, tylko byłem na...
No dobrze, ale myślę o tym...
No, przyzna pan, że to jest różnica. Bratanie się to mi się tak kojarzy z misiem.
Tak, to co można w takim razie zrobić, żeby nie tylko mówić, że to dla Polaków, że to może zaboleć i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę przejąć władzę i ewentualnie zacząć odwracać to, co teraz prowadzi do spraw, o których pan wspominał.
Tak? Prawda? No teraz, to jest, po pierwsze jest tak, oczywiście wybory można, znaczy przejąć władzę można tylko wyłącznie w wyborach.
No.
No to
Choć są tacy, którzy sugerują, że jeszcze ulica jest do tego współcześnie.
ulica może wesprzeć wynik wyborczy, ale na pewno wybory są jedyną formą przejęcia władzy w demokratycznym kraju.
Mhm.
A dwa, no jedynym sposobem jest, to jest postawa, to znaczy mówimy, co chcemy zrobić, potem to robimy i Polacy widzą, że można... Proszę pana, ja w kampanii wyborczej nie obiecywałem gruszek na wierzbie. Oczywiście dostaliśmy 7,6% dla partii, która startowała, to może nie był najgorszy wynik. Od zera.
Tak.
No.
Teraz mamy znacznie wyższe poparcie, ale chcemy jeszcze wyższego, bo trzeba mieć więcej niż PiS i Kukizem razem wzięci.
Ale czym jeszcze?
To chcę podkreślić.
Jasne, ale sam pan widzi.
PiS z Kukizem razem wzięci.
Dobrze, a teraz no, to, tak jak pan ich wkłada do jednego wora, to tak samo wy z Platformą jesteście w jednym, tym powiedzmy opozycyjnym. Ale co wy może, bo razem ważycie rzeczywiście sporo i moglibyście ewentualnie coś zaważyć. Czy zgadza się pan z tym, albo na ile dla pana jest realne to, o czym mówi i Michał Kamiński, i ludzie z Platformy Obywatelskiej zaczynają o tym przebąkiwać, że wy za 3 lata pójdziecie z jedną listą wyborczą, gdzie będzie Platforma obok Nowoczesnej na przykład?
Wszystkie warianty są możliwe, trzeba być pragmatycznym i będzie to pochodną naszego poparcia, również Platformy. Jeżeli będziemy mieć na przykład więcej od PiSu, no to przyzna pan, że wolę wtedy grać sam z PiS-em.
Mhm.
Jeżeli będzie sytuacja na przykład taka jak dzisiaj, 23, 22% Nowoczesna, 16 Platforma, PiS 28, no to wtedy będzie to sygnał do potrzeby koalicji. Ważne, żeby zbudować wspólne jakieś minimum programowe, no żeby się potem już nie kłócić o każdą rzecz.
Mhm.
No i jedna rzecz ważna jest, lider może być tylko jeden takiego wspólnego obozu. To pan przyzna.
No właśnie, to tak, tylko jak czytałem artykuł o tym, że z panem jest trudno, bo pan jest dosyć wymagający, z dużym ego jak każdy lider, to przecież <laughs> nie powie pan człowiekowi z Opola, że on będzie ważny, skoro pan też chce być ważny.
Jestem wymagający. To dobrze, nie? Wymagający.
No.
No to jest tak, że to akurat nie my wybierzemy, tylko mi się wydaje, że to będzie Polacy. No, będzie lider, który ma być uosobieniem tego całego obozu.
Mhm.
Natomiast te rozmowy i te dylematy uważam, że będą aktualne gdzieś tak za 2 lata.
Za 2 lata?
Dokładnie.
Mhm.
Skąd pan to wie?
No trochę już tam żyję w tej polityce waszej, no.
No naszej? Proszę pana, to jest wspólna. Nie ma tak, że my i oni, no.
Podobał się panu tweet Andrzeja Dudy do Donalda Trumpa mówiący, że to będzie miły, sympatyczny, ciepły okres współpracy?
Nie, skąd to wie, bo słyszałem, że minister Waszczykowski powiedział, że nikogo tam jeszcze nie znamy. <laughs>
Nikogo jeszcze nie znamy, ale też powiedział dzisiaj w nocy, że Trump to nie jest człowiek specjalnej troski, więc nie ma się co nim przejmować.
W nocy?
I ten facet...
Proszę pana, wygrał, Donald Trump wygrał.
I co? I wszystko mu trzeba zapomnieć?
Nie, trzeba go sprawdzić. Trzeba robić wszystko, żeby nie realizował większości swoich postulatów wyborczych. Natomiast pamiętajmy o tym, że to jest element establishmentu. Ja widzę, kim się prawdopodobnie ma otoczyć.
Mhm.
I to jest taki klasyczny establishment tam republikański, czyli ci sami panowie, co zawsze, to teraz jeszcze raz koło niego.
Mhm.
I to oznaczałoby znaczną przewidywalność zagranicznej polityki amerykańskiej, ale wie pan, no, zobaczymy jak będzie. Trzeba inaczej. Jest światełko w tunelu.
O nie!
Jest, proszę pana.
Petru widzi drugie światełko w tunelu. Widział Kaczyńskiego, widzi Trumpa.
Nie, proszę pana, jest.
O nie.
Nie, w tym sensie, że prawdopodobnie, mam nadzieję, że światełko w tunelu to szansa, a nie porozumienie jeszcze. Jest szansa na to, że on po prostu wejdzie w normalne buty polityki amerykańskiej zagranicznej.
Czyli okłamie wyborców. No on właśnie mówił, że on wyrzuci buty Clintonowej, no a teraz już nie wejdzie.
Będzie bardziej radykalnie prawdopodobnie, no jak to republikanie. Akurat dla nas to może być dobrze.
Proszę pana, ja mówię o naszym interesie, o interesie Europy, interesie świata, a nie interesie Donalda Trumpa, który coś tam znaczy za dużo nabiecywał i głupot powygadywał w kampanii wyborczej.
Mhm.
No mogę tak powiedzieć.
Rozumiem.
No.
On w ogóle teraz jest tak koncyliacyjny, jak nigdy nie był, więc no, czyli było ich dwóch, no co najmniej dwóch, jak się okazuje.
Baranek, nie? Proszę.
I jak?
No.
Czy czuje się pan bezpieczny po naszej rozmowie i pojeździe?
Tak, aczkolwiek powiem panu, że ten żółtak wjechał, to tak miałem chwilę, miałem stres.
Aczkolwiek co? No ale no to no, tak młodzi szaleją.
Pan ma często tak?
Nie, to pierwszy raz tak się zdarzyło, szczerze mówiąc, ale jest pan tutaj bezpieczny jak nigdy.
Nie, nie.
Natomiast wychłodził pan tutaj tak tą stronę lewą, że nie, no muszę dla Deresza, nie, no musi być trochę cieplej, no naprawdę.
No pan żartuje pan. A co pan ma?
Że jest zima, no jutro będzie minus 15 stopni w ciągu dnia, no.
Właśnie, no bo mi się wydaje, że to jest niezdrowo. Ile pan tam ma?
Krzysiek ma w kurce siedzi, no bo wiedział, że będzie to taki klient, no.
Stopni? 16?
<laughs>
19. O, widzi pan? Też ma 19.
No 19, wiem, to jest zdrowo.
No. Dobra, to jest pana samochód, nie będę tutaj kombinował z tym, z ciepłotą.
Bardzo dziękuję za spotkanie i wysadzę pana, no bo tam jest portfel, kurtka, wszystko, nie?
Super, rewelacja. Znowu w tym samym miejscu? No, wszystko jest okej, wszystko jest okej.
No, jakby nie było. Akurat u nas to jest trochę tak, że to, co obiecujemy, to dowozimy później także. Choć wiem, że różnie bywa.
Sami znajomi.
<laughs> Ryszard Petru, szef Nowoczesnej, bardzo dziękuję za to spotkanie.
O. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Trzymanko.
Ja za kanapki bardzo
Dziękujemy za kanapki.
Dziękuję.
Tak, jakoś je
dziękuję bardzo.
Słuchajcie, za późno ich nie jedzcie, będą czerstwe.
spłacimy. <laughs> Dobrze.
Do widzenia, na razie.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.